Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo gorąco w kolejnym odcinku na Łysy Punkt Widzenia. Dzisiaj porozmawiamy na temat zapachu, którego niestety już nie ma w sprzedaży. Zapach powstał w roku 2013 w ramach marki Tom Ford i kolekcji Private Blend. Mowa tutaj o Plum Japonaise. Niestety wycofany, natomiast w dalszym ciągu bardzo pożądany. A dlaczego? Zaraz się dowiecie. Mamy rok 2013 i w tamtym czasie młoda jeszcze marka Tom Ford Beauty wprowadza zapach, który nazywa się Plum Japonaise. Jest to jeden z zapachów, który zabiera nas w takie azjatyckie klimaty, bo mieliśmy jeszcze Shanghai Lily między innymi, który również był zjawiskowy i to też jest zapach, który mam i kiedyś Wam o nim opowiem. Natomiast czym zachwyca Plum Japonaise i dlaczego jest to zapach, który cały czas gdzieś tam pobudza zmysły? Ano dlatego, że totalnie wybija się z tych wszystkich zapachów, które generalnie są dostępne w perfumeriach. Z tego względu, że śliwka bardzo rzadko jest głównym bohaterem zapachów. Jeżeli jest, bardzo często jest pudrowana albo występuje w towarzystwie takiej ilości kwiatów, że po prostu jest wyrżnięta w pień. Natomiast w tym wypadku poza śliwką mamy jeszcze kwiat śliwy, mamy kocankę, mamy kamelię, mamy jodłę, ale do tego wszystkiego jest bardzo dużo drzewa agarowego. I to drzewo agarowe w połączeniu z tą śliwą daje naprawdę niesamowite wrażenie gęstości, ciepła, bogactwa i szlachetności samej kompozycji. Jeżeli oglądaliście ostatni mój odcinek, to na pewno już wiecie, że zapachy w ramach kolekcji Private Blend są ułożone centrycznie. Są to zapachy po prostu linearne. One pachną przez długi okres czasu tak samo, delikatnie gdzieś tam zmiany się oczywiście mogą pojawiać ze względu na to, jaką mamy skórę, ze względu na to, gdzie zapach nakładamy, czy jesteśmy kobietą, czy mężczyzną. To te zapachy minimalnie ewoluują, natomiast one cały czas idą w tym głównym rytmie, który jest wyznaczony w nich od samego początku. Przyjrzyjmy się samej kompozycji. Pozwólcie, że ja sobie zaaplikuję na blotter, choć zapach doskonale znam, i odrobinę na skórę. Dla mnie esencja jesieni. Kiedy przychodzi jesień, to ja z reguły lubię sięgnąć po takie zapachy, które mają w sobie dużo więcej ciepła, troszeczkę dymu, są bardziej drzewne, są gęstsze, są intensywniejsze, są bardziej zawiesiste. I Plum Japonaise jest właśnie takim zapachem drzewnym, trochę dymnym, zawiesistym, lekko orientalno-ambrowym. Natomiast sama kompozycja. Kiedy w nią wchodzimy od samego początku, czujemy dosłownie ogrom ciepła, ale ciepła, które jest połączone z lekko cierpkim miąższem śliwy.
W przyjemny sposób połączony z dymnym charakterem drzewa agarowego, kwiatami. Przy czym te kwiaty tutaj stanowią tylko subtelne tło, one niuansami wypełniają tą śliwę, niuansami wypełniają te akcenty z drzewa agarowego, ale nie determinują nam odbioru całej kompozycji. Są po prostu tłem. I to dobrze, bo dzięki temu ten zapach totalnie wybił się z tego nurtu popularnych zapachów i na początku praktycznie w ogóle się nie sprzedawał, z tego co wiem. On dopiero po jakimś czasie został zauważony. Natomiast, no chciałby się powiedzieć too late. Było już naprawdę za późno, żeby pokochać ten zapach, z tego względu, że no nie oszukujmy się, każda firma dąży do tego, aby produkty, które są wprowadzane, były rentowne. Nikt nie wprowadza po prostu zapachów tylko i wyłącznie po to, żeby zajmowały miejsce na półce i stały. Z częścią zapachów niestety tak jest, że są wprowadzane, nie przyjmują się i muszą zostać wycofane. Koniec, kropka. Pieniądze muszą się generować, musimy mieć pieniądze na to, żeby wprowadzać każdy inny zapach, który być może dużo lepiej się sprzeda i będzie miał szerokie grono odbiorców. Nie ma co się ściemniać, że na artyzm w tym momencie, jeżeli mówimy o zapachach dostępnych generalnie w perfumeriach, za wiele miejsca nie ma. Oczywiście pojawiają się gdzieś tam kompozycje, które są bardzo artystyczne i utrzymują się gdzieś na rynku. Natomiast no, na palcach jednej ręki podejrzewam, że bylibyśmy w stanie policzyć. Niemniej, Plum Japonaise był zapachem, który nie wszedł jakimś nie wiadomo jakim przebojem. On się oczywiście podobał, natomiast też bez dużej przesady. Jak poczytacie opinie w internecie, to faktycznie bardzo dużo osób żałuje, że został wycofany. Natomiast to, co powiedziałem, jest trochę za późno. Patrzę z nadzieją w przyszłość, bo może ten zapach wróci. Nie wiem, marka Tom Ford ma jakieś takie zapędy do wprowadzania zapachów, które kiedyś były, zostały wycofane i zostają wprowadzone na nowo. Azur Lime, który niedawno się pojawił, był zapachem, który był w roku 2010. Później został wycofany i wprowadzony teraz na nowo i przyjął się naprawdę świetnie, z tego co wiem. Więc mam nadzieję, że z Plum Japonaise dokładnie będzie ta sama historia, że on po prostu za jakiś czas wróci. Niemniej śliwka, która została okraszona ogromem szlachetności drzewa agarowego, subtelnymi niuansami kwiatów, cudownie się trzymająca, perfekcyjnie projektująca, zapach dla mnie jesienny i właśnie jesienią najczęściej po niego sięgam. I od razu uprzedzam pytania, bo dostaję bardzo często też pytania na Instagramie. W zeszłym tygodniu dostałem też pytanie, czy mam Plum Japonaise i czy mogę odsprzedać. Mam Plum Japonaise, ale nie odsprzedam go za żadne pieniądze. Chociażbyście mi oferowali nie wiadomo jakie środki. Z tego względu, że w tym momencie jest to już swoisty biały kruk. Mam nadzieję, że będzie nim jak najdłużej, aczkolwiek życzę Wam, żeby ten zapach wrócił dla tych osób, które chcą go po prostu mieć w swojej kolekcji. Jest naprawdę zjawiskowy, jeżeli będziecie mieli okazję gdziekolwiek go powąchać, zróbcie to. Jeżeli będziecie mieli super świetną ofertę, żeby go kupić, kupcie go, bo jest naprawdę wart dużych pieniędzy.
No, jest zupełnie inny niż wszystko to, co spotykamy dzisiaj w perfumeriach. No, Tom Ford jakby nie było, natomiast Plum Japonaise jest naprawdę zjawiskowym zapachem. Dziękuję Wam za dzisiaj, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.